Co daje tak naprawdę promocja miasta w internecie, w social mediach?
No przede wszystkim dzisiaj bardzo modna jest promocja miasta. Promują się wszyscy, bo nie tylko miasta, ale i osoby prywatne, prezydenci, radni. To jest tak zwane budowanie marki osobistej. Miasto również buduje poprzez przede wszystkim chyba media społecznościowe, z których dzisiaj niemal każdy korzysta. Buduje też swoją markę osobistą. To jest ważne, ponieważ chociażby z punktu widzenia pracodawcy na przykład, tak? Wiemy, że pracodawca łatwiej może znaleźć pracowników w Siemianowicach Śląskich, jeżeli wypromujemy to miasto jako przyjazne dla mieszkańców, dla rodzin, takie, które zapewnia mieszkanie, przedszkole, zapewnia atrakcje popołudniami po pracy, że mieszkańcy mogą gdzieś wyjść. No i od tego jest, szczerze mówiąc, biuro prasowe, wydaje mi się, czy też biuro czasami wręcz promocji w urzędach miasta, aby zadbać o ten dobry wizerunek, aby to miasto kształtowało się na zewnątrz i w oczach mieszkańców jako przyjazne.